Cześć, witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z kolejnym odcinkiem związanym z jeden kropka dziewiętnaście, tym bardziej mam dla was taką jakby ciekawostkę. Konkretnie chodzi o ten blok skalku, który ma zęby. Dość długo szukałem dla was informacji, co to jest za blok, czym to początkowo miało być, bo to bardziej można zaliczyć do koncepcji początkowych, bo jak wiadomo mamy potwierdzony sculk shrieker, katalizator, sculk sensor, czy po prostu same narośla, czy sam blok. Więc to mogła być właśnie początkowa wersja jednego z tych bloków. Podejrzewam, że chyba chodzi o katalizator, czyli ten blok, który po prostu będzie jakby rozrastał ten skalk dalej, więc może to początkowo właśnie na tym miało to polegać. Tym bardziej patrząc na koncepcje, jakie wypłynęły, jak początkowo skalk miał wyglądać i zupełnie jak miał inne kolory i no wiadomo o co chodzi. To właśnie jak przechodzili i zmieniali te koncepcje z jednego na drugi, to właśnie prawdopodobnie o to chodziło z tymi zębami, że jakieś tam koncepcje z poprzednich zostały, żeby to bardziej nawiązywało oczywiście do Wardena, że on takie właśnie zęby miał, ale zdaje mi się, że z tymi zębami chodziło o to, że początkowa wersja Wardena, czyli Stalker, miał właśnie na brzuchu otwór, gdzie ruszały mu się tam zęby, które teksturą właśnie przypominały bardzo te zęby, które ma właśnie ten blok dziwny w skalku, więc podejrzewam, że gdyby faktycznie Stalker trafił do Minecrafta, to właśnie by tak mógłby wyglądać katalizator, właśnie nawiązując do jego wyglądu. I tak sobie myślałem, jakby to mogło działać, jeśli chodzi o ten katalizator, gdzie ogólnie teraz jest to blok i on tam jakby przechowuje expa mobów, które zabijemy. To właśnie trafiłem jeszcze na taką jedną fotkę, co wywnioskowałem, że jak gdyby, jakby ten blok zjadał tego expa, to by otwierał swoje zęby, a gdyby by już zjadł tego expa, czyli tak ogólnie, właśnie miałby zamknięte zęby. A może ja za bardzo gwiazdorzę i faktycznie tak to miało wyglądać, taki właśnie był zamysł? No chyba raczej tego się nie dowiemy. No ale wracając, to powiem wam taką ciekawostkę, że już na bank widzieliście tą teksturę, jeżeli już widzieliście Wardena. Konkretnie, jeżeli spojrzycie na jego brzuch, sam na jego klatę, właśnie zobaczycie te same identyczne zęby, co właśnie może świadczyć, że to właśnie na tym był wzorowany ten blok i taki faktycznie chcieli dodać. I ostatecznie właśnie mogli go zmienić na jakiś inny, który na pewno będzie, ewentualnie jako taka ciekawostka, może nie jako ciekawostka, tylko może jako taka niezapowiedziana rzecz, faktycznie taki blok się znajdzie w grze, no ale z drugiej strony dość sporo tych bloków skalku jest, więc nie wiem, co on by jeszcze mógł robić, więc to tak bardziej stoi nad znakiem zapytania, no ale sam fakt, że takie prace były kiedyś i że faktycznie możemy takie zęby znaleźć, to robi tam jakieś wrażenie. I to byłoby na tyle, pamiętajcie o komentarzu z opinią o łapce w górze dla zasięgu i oczywiście do zobaczenia za niedługo w kolejnych newsach.